Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yesterday we talked how we need to be generous as an expression of love.
Wczoraj rozmawialiśmy o tym, że musimy być hojni, aby móc wyrazić miłość.
But we also need to be generous with our love.
Ale musimy również być hojni w naszej miłości.
I like to say this.
Lubię to powtarzać.
If you are in doubt what you should do,
Jeśli masz wątpliwość, co powinieneś zrobić,
do the most loving thing and you will for sure be in the will of God.
zrób coś najbardziej miłującego, a na pewno będziesz w woli Boga.
You know, God is a God of generous love.
Bóg jest Bogiem hojnej miłości.
That means it doesn't matter how much love is given away, he still has more.
Oznacza to, że nie ma znaczenia, ile miłości zostanie rozdane, On wciąż ma jej więcej.
And I remember when I hired the person who is running our ministry here in Brazil,
Pamiętam, kiedy zatrudniłem osobę, która prowadzi naszą posługę tutaj w Brazylii
and we were discussing about my expectation that I have for him to run this ministry.
i rozmawialiśmy o moich oczekiwaniach, jakie mam wobec niego.
And I told him, look, you make mistakes, that's fine.
Powiedziałem mu, słuchaj, jeśli popełnisz błędy, to w porządku.
It's part of learning and growing.
To część uczenia się i rozwoju.
But for me, what I need more than anything else from you is that you always just love people.
Ale dla mnie to, czego potrzebuję od ciebie najbardziej, to to, abyś zawsze po prostu kochał ludzi.
You know, this really shouldn't be the case, but it is the case many times.
To naprawdę nie powinno mieć miejsca, ale często tak jest.
Many times there are people who actually really do love.
Wielokrotnie ludzie naprawdę kochają.
But then there is disappointment and pain in the relationship.
Ale potem pojawia się rozczarowanie i ból w związku.
Things don't work out.
Sprawy się nie układają.
And then these people stop giving away love generously.
I wtedy ci ludzie przestają hojnie rozdawać miłość.
And in a sense, I can understand that.
I w pewnym sensie mogę to zrozumieć.
But this is not the way God loves. God doesn't love in any other way but generously.
Ale to nie jest sposób, w jaki Bóg kocha. Bóg nie kocha w żaden inny sposób, jak tylko hojnie.
And I want you to understand that the word that is used here
Chcę, abyście zrozumieli, że słowo, które jest tutaj użyte,
is the Greek word agape.
to greckie słowo agape.
So it's God's kind of love.
Jest to Boży rodzaj miłości.
And God's kind of love is so generous that he has extended it even to his enemies.
A Boża miłość jest tak hojna, że rozszerzył ją nawet na swoich wrogów.
I have made a decision for myself
Podjąłem decyzję wobec siebie,
that throughout all of my life, I always want to grow in the way I love people.
że przez całe życie zawsze chcę wzrastać w sposobie, w jaki kocham ludzi.
It's like this.
To jest tak.
If you meet me in 2 years,
Jeśli spotkasz mnie za 2 lata,
I want to be more loving than I was 2 years ago.
chcę być bardziej kochający niż teraz.
I always want to increase in my love and learn to love better.
Zawsze chcę wzrastać w mojej miłości i uczyć się, jak kochać lepiej.
And this is the idea of Generous love toward one another.
To jest idea hojnej miłości wobec siebie nawzajem.
As long as we make the decision that we will be radically generous with the way we give away love,
Tak długo jak podejmiemy decyzję, że będziemy radykalnie hojni w sposobie, w jaki rozdajemy miłość,
that way we know we can never get wrong.
wiemy, że w ten sposób nigdy się nie pomylimy.
But then there is another word in here or another phrase in here that we need to note.
Jest tu jeszcze jedno słowo lub wyrażenie, na które musimy zwrócić uwagę.
Paul is not only telling us to be generous with our love,
Paweł nie tylko mówi nam, byśmy byli hojni w naszej miłości,
but he uses a beautiful Greek word, allelon,
ale używa pięknego greckiego słowa allelon,
which here is expressed one another.
które tutaj jest wyrażone przez jeden drugiemu.
I did a study once on that Greek word,
Kiedyś studiowałem to greckie słowo
and I looked it up every single time mentioned anywhere in the Bible.
i wyszukałem je za każdym razem, gdy zostało wspomniane w Biblii.
I personally came to the conclusion
Osobiście doszedłem do wniosku,
that the one word that is supposed to describe the church better than any other word is allelon.
że jedynym słowem, które powinno opisywać Kościół lepiej niż jakiekolwiek inne, jest właśnie allelon.
Because I know the church is a family.
Wiem, że Kościół to rodzina.
I know the church is a temple.
Wiem, że Kościół jest świątynią.
The Bible calls the church a field.
Biblia nazywa Kościół polem.
You know, the Bible gives a whole number of different pictures of the church.
Biblia podaje wiele różnych obrazów Kościoła.
But in my understanding, nothing describes the church better than allelon.
Ale w moim rozumieniu nic nie opisuje Kościoła lepiej niż allelon.
Look, Jesus said in John chapter 13,
Jezus mówi w Ewangelii Jana w 13 rozdziale:
by this everybody will know that you are my disciples.
po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami.
And then what did he say?
A potem co mówi?
By the signs and wonder that follow you?
Po znakach i cudach, które za wami idą?
By the miracles that you do?
Po cudach, które czynicie?
By how you demonstrate the power of the kingdom of heaven?
Po tym, jak demonstrujecie moc Królestwa Niebieskiego?
No.
Nie.
By those things, everybody knows that you're a Christian who walks in faith,
Dzięki tym rzeczom wszyscy wiedzą, że jesteś chrześcijaninem, który chodzi w wierze,
but not that you're the disciple of Jesus.
a nie to, że jesteś uczniem Jezusa.
Jesus said, as you love one another, everybody will know how that you're truly my disciples.
Jezus mówi, gdy będziecie się wzajemnie miłowali, wszyscy poznają, że prawdziwie jesteście moimi uczniami.
And throughout the entire New Testament, you find this word allelon hidden in the Bible.
W całym Nowym Testamencie znajdujemy ukryte w Biblii słowo allelon.
And it always means one another, one another, one another.
Zawsze oznacza ono jeden drugiego, jeden drugiego, jeden drugiego.
And I believe this is especially important today, more than when Paul wrote it.
I wierzę, że jest to szczególnie ważne dzisiaj, bardziej niż wtedy, gdy Paweł to napisał.
Why do I believe it's more important today?
Dlaczego uważam, że jest to dzisiaj ważniejsze?
Because the whole world is becoming more individualistic and more selfish.
Ponieważ cały świat staje się coraz bardziej indywidualistyczny i samolubny.
In a world that is becoming more self-centered and self-focused,
W świecie, który staje się coraz bardziej egocentryczny i skupiony na sobie,
Allelon will be even more visible.
allelon będzie jeszcze bardziej widoczny.
Think.
Pomyśl.
If there is a room with a lot of windows and the sunlight coming in,
Jeśli jest pokój z wieloma oknami i wpadającym światłem słonecznym, jeśli zapalę zapałkę, to nie będzie zbyt widoczne.
if I light a match, that will not be so visible. But in a totally dark room without any windows,
Ale w całkowicie ciemnym pokoju bez okien
one match will be very visible.
jedna zapałka będzie bardzo widoczna.
Allelon will become very visible as the world gets darker and darker.
Allelon stanie się bardzo widoczny, gdy świat będzie stawał się coraz ciemniejszy.
We continue tomorrow.
Będziemy kontynuować jutro.